A więc cześć, witajcie z tej strony SussY kubekzz, a dziś będziemy nagrywać Minecrafta. Oczywiście Bed Warsy. Zostawcie subskrypcję. Co? Co się odwaliło? What the fuck? Zostawcie subskrypcję. Gdzie mi się pojawia znaczek subskrypcji? Dobra, zostawcie subskrypcję i lajka, bo mi się tak zachciało. A jak nie zostawicie, to będziecie papieżem chińskim. To nie wiem, czy byście chcieli być chińskim papieżem, nie wiem. Ja bym nie chciał. No więc nagrywamy. Solo czy duo? Dobra, solo. Lecimy. Nie myślcie, że ja nie mam premki, bo ja mam premkę. Tylko coś mi się poryło tutaj, więc... No dziwnie, dwa takie dwa na dziesięć bym powiedział. No dobra. Ale dziwny mieczyk. Jeszcze jedno złoto. Dziękuję. Teraz tak, T N T to jest... No, dobra. To i to i to jeszcze. Na tym teksturpaku to tak dziwnie wygląda. Nie wiem, czy nie wyłączę go, bo to mnie... <laughs> Dobra, teraz to już nie ma, nie opłaca się wyłączyć. Co ty odwalasz, śmieciu? No gościu poryło typa. Co? Ja miałem cztery serduszka. Nie. Ta gra to jeden wielki żarcik. Dobra, bo ten Inferno to miał się wyłączyć. A, a ply. Okej, trochę lepiej. Wstęp ta gra. Może teraz będzie lepiej, nie wiem. Kto wie, ten wie. A kto nie wie, to nie wie. Nie wiem, przyda się, nie wiem, tak. O, to ustawiamy. O, już się będzie zaczął.
Premium to znacznie więcej niż tylko muzyka.
To muzyka bez przerw na reklamy. To swoboda odtwarzania na żądanie, nawet na urządzeniach mobilnych. To tryb offline, czyli radość słuchania ulubionych kawałków, gdziekolwiek jesteś. To pomijanie bez limitu i całkowita kontrola nad muzyką na każdym urządzeniu.
Kurde, już mi nie stać na ten.
Skocz z powrotem do premium.
Trudno. O kurde, typom już leci. Fuck this shit, I'm out. Co ty próbujesz swoim, swoją istotą udowodnić, gościu? No. Co? Sześciolatek mnie zabił, pogryz. Gin szmato. Dobra. Ez. E, to kupujemy, bierzemy to. To. Kurde, nie stać mnie jeszcze na to. Okej. Ale bym mu tam wbił i by mu zawalił kopa w dupę. Ciekawe, czy ktoś mu tak zrobił. Na pewno, gościu. Boli cię tyłek. Jak tam płynie, to już prawdopodobnie nie wrócę. Ale czego się nie robi dla YouTube'ów? Tylko że to nie C S, to mnie smuci. O ty kur... O ty szmato. Oby ci czerwony dojechał w tym czasie. Oby ci kurwa czerwony dojechał w tym czasie, typie. Rób co chcesz. Ja mam T N T, gościu. To masz i tak obudowane wełną. Podbuduj się, tak, podbuduj się. Co? Na pewno, kurwa. A. Modern. To, to się nie, nie można było tego po prostu nazwać miasto czy coś. I czemu pod tym są shurikeny? Dlaczego? Dlaczego? Oszukali mnie na hajs.
Ty, LabyMod mi się zepsuł. Pod którymś guzikiem chyba miałam, że mogę, mogę sprawdzić, na przykład mogę go do party, na przykład jednym guzikiem zaprosić I, O, P, L, K, J, H, G, F, Z, X, to emotki C, V, B, LabyMod stickers, L, M, jeden, dwa, trzy, cztery, zero, tab. Ze stara wersja LabyModa. Czy ja w ogóle... Nie no, LabyModa odpaliłam. Ja polecam. Denerwuje mnie już, bo, bo mi te nie wchodzi. Dobra, to lecę na szkyblok. Widzowie, szkyblok. Co? To też zero graczy? dwanaście, zero, zero, o tutaj czterdzieści osiem. Teraz pytanie, które tryby wybrać? Czemu te kity są teraz takie badziewne? Na przykład, patrz, nie mogę tego wziąć ani tego. Teraz nawet nie ma kita budowlańca. Usunęli też. Narzędzia mam. Spoko. Alchemik też mam. Ale tu nie ma kita budowlańcy, to oszukali mnie na hajs, szajs. I tej, te, i te jeszcze zbroje badziewne. Hmm. Eee, to jest takie, to jest takie, a to jest pff, takie. No to, to czekaj, to którego ja wziąłem? To te dwa są te same. Unbreaking cztery. Nie będę ich nawet łączył, bo mi się nie opłaca. Albo ciul. dwadzieścia pięć, dwadzieścia trzy. O krucji, nie stać mnie. A ja mam butelki z expem. Jestem mądrej, mądrzejszy niż wy. A tu.
Nie ma butelek. Oszukali mnie do pieniążków. Nie wiem z czego nawet. Dobra. E, dwudziesty pierwszy, to dwa levele, to już... Ech, szkoda gadać, szkoda szczępić ryja. Zbrója, micz. Taki dwa na dziesięć ten micz, ale dobra, lepszy taki niż sraki. Kolejne bloki za pięć złotych. O, dobra, to. Sztoniarki. Potrzebne mi to. Do życia. Nie wiem, czy nie pójdę do P V P, choć to... Zginę szybciej niż... Ee, niż na Bedwarsach. Pewnie. Ale jak się uda, to będziecie musieli mi gratulować. A jeszcze pięć mi zostało. Tutaj dziurę wypełnijmy. Tu... Oj. Okej, jakiś tam łuk, ale tu też miałam łuk. Też łuk. Biryby to chowaby wszystko. Kurde, level stracę. Czy to jeszcze opłacalne? Połowicznie tak, ale połowicznie nie. Nawet nie mam strzał do tego. Ale mam... Uuu, uuu. Nie umiem pisać! Dobra, ee... Za monety. Za monety nic nie ma. Cze, cze, czekaj, czy ja wszedłem na Mineplaya na jeden osiem? Czy to jest legalne? Taka ciekawostka, Mineplay jest od jeden dziewięć, więc nie wiem, jakie tu się znalazłem. Ale jakoś musiałem się tu znaleźć, jeśli mnie to doprowadziło, to... W razie mnie dziwi, jakim cudem się tu jednak znalazłem. Dobra, sześć kagebów mamy. Sklep jeszcze raz wchodzimy. Za dżemy. Gemy, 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 gemy. Eee, cena kupna. Ile za stak? Dawaj. Jak nie zginę, to najwyżej wrócę do, do home'a i do, do chaty i się tady. E, warp W P. Siema. Lubię placki. Pewnie zginę tutaj za pierwszym tym. Tym, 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 tym. Ale mogę jedną rzecz jeszcze zmienić na to. Dobra.
Jestem gotowy, aby walczyć z tymi dziadami bez... Oni nie mają ze mną szans. Say, wo, ho, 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 ho. To był najgor- to była najgorsza rzecz, jaką postanowiłem robić w życiu swoim. To było najgorsze, no na, na butelkach to ty piesy se możesz, gościu. Idź sobie z tym punczem do, do swojej starej. No, ta, papież. Stary... Kim ty jesteś? Twoją starą. Partner. Yy, dobra, i... Teleportacja. I schobę. Ustaw do wyspy tutaj nie mogę, ale... Którym się teleportowało na wyspę? Peru, dobra, jestem głupi jak... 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 Jak, jak dzban. Bierz kilof. I zmienię upiełnie. Czekaj, jak so wyszedł. Kopij. Pauli, Paula. Idź mnie stąd. Bo dostaniesz w ryło. Sorry, ale jedzenie, ale potrzebuję jedzenia. Muszę, muszę cię zjeść. Przepraszam, Paula. Musiałem cię zjeść. Pięć lat później aż coś wykopię. To ja robię cięcie i wrócę do was za chwilę. A więc wracam z cięcia. Trwało to może jakieś dwadzieścia minut. No ale tak, tutaj już posadziłem drzewka. Trzy. Rozbudowałem wyspę. No i w sumie tyle. Postawiłem jeszcze piece. Jeszcze w którymś powinno się przepalić w tym czasie. O, no. O, i skin mi wrócił. Pogu.
Uwolnij pełen potencjał premium i pozbądź się ograniczeń.
No. Dobra, co jeszcze? No.
Wolność słuchania utworów na żądanie na każdym To wolność pomijania Utworów do woli także na urządzeniach mobilnych.
Dobra. A więc
To wolność słuchania offline.
ja byłem SussY kubekzz, wy byliście wybitną widownią.
Świat muzyki bez stoi przy utworem. Poznaj pełen potencjał premium.
Tak.
Dotknij baneru, aby dowiedzieć się więcej.
Więc, więc nara, zostaw suba i lajka.